Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Dzisiaj zagramy sobie detektywem Tapem i zrobimy na nim adepta. Adepta, czyli zagramy z jego podstawowymi trzema perkami. Mam przedmiot, jakim jest apteczka z dodatkami bandaże i żelowy opatrunek. Mam również dar pachnąca bagienna lawenda, który dodaje nam punkciki. No i jego trzy umiejętności, czyli wytrwałość, e, przeczucie detektywa i nadzór. Jeśli oczywiście chcecie się dowiedzieć więcej na temat tych perków, e, możecie zatrzymać sobie nagranie i poczytać, o co w nich chodzi. Pokrótce wam je przedstawię, czyli tutaj możemy się czołgać, a przy okazji właśnie regenerować nasz stan, czyli jak jesteśmy totalnie powaleni i leżymy na ziemi. Przy okazji mamy ograniczanie, ograniczone stękanie podczas właśnie naszego leżenia na ziemi. E, Przeczucie detektywa, po prostu po ukończeniu generatora dostrzegamy aury totemów, skrzyń, generatorów w zasięgu takim, na jaki pozwala nam ten perk. No i nadzór to jest to, że w momencie bycia w okolicy killera na, zbieramy trzy żetony i te trzy żetony podczas dobrego skillchecka przy generatorze e, jest traktowany jako świetny i dodaje nam jeden procent do generatora. Tak pokrótce wam to wytłumaczyłam, ja teraz czekam, aż lobby się załaduje i będziemy widzieć się powoli już w meczu. Dobra, mecz powoli już się będzie wczytywać. Ogólnie ostatnio serwery Dead by Daylight mają straszliwe lagi. Ja oczywiście przepraszam za mój głos i pociąganie nosem, ale jestem chora, tak jak wam pisałam, i dopiero w sumie e, jest pierwszy dzień, kiedy czuję się na tyle dobrze i na tyle mam odetkany nos, że mogę dla was ponagrywać. Potrzebuję to zrobić, bo będę potrzebowała większego zapasu, e, żeby też porobić dla was kilka live'ów, bo bardzo by mi na tym zależało i chciałabym się zająć też nowymi seryjkami, no a właśnie do tego przydałoby się, przydałoby się właśnie tutaj mieć jakieś zapasy. W każdym razie mamy już pierwsze powalenie. Nie wiem, czy uda nam się osiągnąć tego adepta. Ja przy okazji mm, chciałabym wam przypomnieć, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem. Jeśli nie wiecie, co napisać w komentarzu, zawsze możecie rzucić mi jakieś wyzwanie, kim mam zagrać, z jakimi perkami, albo zrobić to typowo losowo, czyli po prostu e, napisać mi, kim mam grać, bo to bardzo ważne, czy survem, czy killerem. Potem napisać mi numerek od jeden do trzydziestu, to będzie wybór postaci, a potem y, cztery numerki związane z perkami od jeden do czterdziestu. To jest totalnie losowe, nie musicie się znać na grze, po prostu wystarczy, że to napiszecie. Dobra, będzie chyba kolejne powalenie, choć widzę, że tutaj się całkiem y, spoko gania. Ja od czasu do czasu prawdopodobnie będę cicho, albo żeby odkasznąć, albo żeby właśnie em, pociągnąć sobie nosem.
Jak zwał, tak zwał, ale tak trzeba będzie, bo e, no niestety widzicie, jak to jest. <laughs> Ciężko idzie, a jeszcze e, no, nagrywanie trzeba sobie po prostu jakoś radzić. Dobra, mamy bunia. Hmm. Nie wiem, co zrobić, w sumie dokończę tego gena na pewno. No i może pójdziemy po tamtą laskę, zobaczymy. Fajnie by było, gdyby ta Feng sama się uleczyła. No i zaraz będziecie mieli właśnie przetestowanie naszego perka, czyli właśnie teraz zobaczycie, że widzimy bardzo dużo rzeczy, yy, skrzynki, geny, totemy i tak dalej, i tak dalej. Dobra, lecimy po nią. Mam nadzieję, że zdążę. Zdążyłam, dobra, uleczymy ją, bo przy okazji mamy zadanko, żeby uleczyć cztery stany zdrowia. Ja wam w sumie o tym nie wspominałam, no ale tak, mamy takie zadanko, więc wypadałoby jednak e, gdzieś te mm, ziomeczki tutaj leczyć. E, raczej nie uda nam się wyjść w tym meczu, tak sądzę, więc adepta raczej nie będziemy mieli, e, ale może uda się w następnej grze. Przy okazji e, teraz w ogóle granie królikiem stało się jakimś topem. E, ja dzisiaj rano grałam sobie właśnie w Dead by Daylight jedną rundkę, dosłownie, i e, okazało się, że graliśmy na królika, ale grałam z takim teamem, który totalnie nie chciał mnie uratować i zawisłam na haku i tak wisiałam do drugiego stage'a, więc stwierdziłam, że się w sumie poddam, ale było widać, że królik grał bardzo dobrze, bo rzucał z bardzo dużej odległości, no i robił to przede wszystkim celnie. No to chyba najważniejsze akurat. Dobra, dokończymy tutaj gena. Dobra, ja już po nią pójdę, bo trochę drogi jednak tam jest. O. Gen skończony. Najgorzej, nie bardzo miałam gdzie uciekać. No ale... Ale chyba się udało. Uleczymy sobie stan zdrowia siebie. Ale chyba to ja akurat jako ja się nie wliczam do tego. No niestety musiałam wziąć tą Mikaelę, bo bez sensu, żebym miała dwójkę, tak to chociaż mogła się jeszcze chwilę pogonić i mieć trochę szansy. W ogóle ta Fengusia, która już raz wisiała, nic nie robi, nie robi żadnego gena, <laughs> ani w sumie nic nie robi, po prostu mam wrażenie, że chyba siedzi w szafce. No i to nie jest dobra oznaka, bo um, może udałoby nam się y, skręcić te wszystkie geny, gdybyśmy grali teamowo, a nie sami ze sobą.
O, dobra, Fengusia jest gdzieś w szaku w ogóle. Wow, jeszcze na dodatek, że dostała wpiernicz, to nic nie robi. Seriously. Jakby... Pożal się Boże. No ale dobra, w momencie, kiedy w ogóle nie wejdzie nam ten meczyk, to oczywiście zagramy sobie następnego yy, nexcika. Żeby się przekonać, czy rzeczywiście ciąży nad nami jakaś klątwa. I gen skończony. Dobra, mamy Fengusię. Yy, słyszę, że z moim głosem jest coraz gorzej, no ale trudno. Będziecie mieli najwyżej taki jeden odcinek, gdzie po prostu będę trochę mniej zdrowa niż zazwyczaj. Ale na pewno nam ten mecz nie wyjdzie. Staram się dla was w ogóle nie nagrywać y, takich odcinków w momencie, kiedy jestem chora. Nie ze względu na to, że nie chcę, żebyście słyszeli e, mój głos czy cokolwiek takiego, tylko raczej ze względu na to, że e, no nie jest to przyjemne nie, nie rozumieć w ogóle mm, człowieka, który nagrywa przy okazji przy okazji właśnie takiego, co odchrząkuje wiecznie, no i wiecie, no to nie jest miłe, więc jakby po prostu daruję sobie to zazwyczaj. No dobra, chyba nie uciekniemy już. Albo może. Aha, dobra, no nie w tą stronę. No i świetnie. Tyle z nas zostało. Jedyne, co aktualnie będę mogła zrobić, to spróbować się ściągnąć i zagrać dla was kolejny meczyk, no bo chyba już nic nam w tej chwili nie pozostaje. Ej, dobra, stara, ale umówimy się, że jak ja się ściągnę, to yy, mnie puszczasz, okej? Weź nie bądź taka, no, puść mnie. O, no i tyle z naszego szczęścia, te cztery procent nigdy nie wchodzą. No cóż, dobra, yy, powiglujemy się ze względu na punkciki i yy, przejdziemy do następnego, bo po co przedłużać, skoro i tak wszyscy zawiśniemy, no i yy, nici z adepta. Bo przecież, żeby mieć adepta, to potrzebujemy trzy podstawowe perki postaci, no i przy okazji przydałoby się uciec z mapy, czyż nie?
Tak mi się wydaje, a bynajmniej osiągnięcie od nas tego wymaga, no trudno. Złożony w ofierze, zobaczmy tylko, jakie były mm, podsumowanie tego meczu. Uleczyliśmy jakiś stan zdrowia? Aha, w ogóle, aha, bo to współpracując z innym surwem mam uleczyć stan zdrowia. E, perki naszych surwów to były takie, a ja lecę do kolejnego meczu. Dobra, czas powoli się włączać, bo e, mecz powoli się wczytuje, oczywiście bardzo powoli, jak to e, standardowo. Zobaczymy, na kogo tym razem trafimy. Nie wiem, e, boję się tego, że tym razem możemy też nie uciec, no ale w sumie do trzech razy sztuka. E, więc jeśli nie teraz, to zobaczycie adepta w następnym odcinku. Oczywiście już będziemy em, tak robić, żeby na sto procent mieć tego adepta w następnym odcinku. E, no bo wiadomo, też nie ma co oglądać trzystu odcinków e, pod tytułem e, Nieudany adept. Dobra, cichutko. Nie ma nas tu. No nie, no świetnie po prostu. Aha. E, jeszcze na dodatek dostaliśmy. Aj. <laughs> No dobra, nie jestem jakaś świetna w wykręcaniu tutaj em, naszej autystki. No nie wiem, coś te mecze w Dead by Daylight nie idą. Tamten jest już ranny. My wisimy. Zero genów. Co tu począć? <laughs> Co tu począć? Jakoś chyba dzisiaj nie ma dnia do grania survem. Może spróbuję dla was za chwileczkę jeszcze nagrać jakichś killerów. Bo w sumie czemu nie? O, i przy okazji nikt właśnie nie chce po mnie przyjść, więc może być ciężko. Wreszcie y, nasza Yunjin Lee się ruszyła po nas.
Bo jak tak dalej pójdzie, to będziemy mieli dwójkę i tyle będzie z naszego challenge'u, bo na pewno nie uciekniemy wtedy. No, mam nadzieję, że zdążę przed tą dwójką, proszę. No. Ale ja mam pecha. No i tyle z tego by było. No nie, za wcześnie. O Boże. Nie wiem, czy wam puszczę ten odcinek, bo to, co się dzieje, to jest jakaś istna katastrofa. Masakra. Masakra. A, ona mnie jeszcze kampi. Dobra, to wiecie co? Ja się poddaję. Trudno. Właśnie zobaczyliście dwa bardzo krótkie mecze, ale ja chyba mam dosyć, bo... Co z tego? Co z tego, że ona mnie ściągnie? Tak bardzo nie rozumiem. O, świetnie. Dobra, rozumiem, że ustawienie się akurat może za generatorem nie było zbyt mądre. Ale naprawdę mam wrażenie, że e, no dzisiejsze mecze są jakieś do bani. Na dotyku ona ma strasznie jakoś spowolnione robienie genów. Dobra, jeden generator pykł, ale to chyba tyle by było w tym meczu. No, dogramy już. Jakby ja mam dwa wiszenia, ale reszta y, nie ma. W sensie, no mają po jednym, dwójka, a jedna nie ma, więc zobaczymy. Może uda nam się to dograć, może uda nam się zrobić geny. Chciałabym w to wierzyć. Ale ciężko po takim wiszeniu wierzyć w to, że ten mecz ma jeszcze szansę bytu. Choć wiecie, zawsze jest szansa na... Mm, na tego. Na klapę. Zawsze jest szansa na klapę. No, ja chyba zrobię tego gena. Tak mi się wydaje. Możliwe. Zobaczymy. <laughs> Czy, czy zrobię go, zanim ona tego Rexa powali? Jednak nie.
Ale na pewno go skończymy, zanim go powiesi. Proszę bardzo. Wszystkie skrzynki są już przeszukane w ogóle. <laughs> To jest dosyć śmieszne. Bo... Bo fajnie by było w sumie otworzyć jakąś skrzynkę. Czy on się puszcza? No stary, nie puszczaj się, proszę. Dobra, ściągnęła go. Uf. No ja tu biegam i robię geny, no ale wiecie, to jakby jest trochę ciężkie w momencie, kiedy dwóch ma death hooka. Yy, no i tak naprawdę tylko jedna nie wisiała. Ale dobra, nie poddajemy się. Mieliśmy się poddać, ale się nie poddaję. Chcę mieć wszelaką nadzieję, że ten mecz ma jeszcze prawo bytu. A oni chyba robią w ogóle gena w domku. Powiem wam, że to nie jest taka zła taktyka. Oni wszyscy robią gena w domku, a y, ja robię poza domkiem. Wszystkie geny. A, tylko on no mnie idzie. U, one mają na skończenie geny w ogóle. Dobra, i tutaj jest ostatni gen do skończenia. No nie no. No niech ona przyjmie hita. Kurde. Hmm, to raczej nie do ugrania. Dobra, ma czuwaka w ogóle.
Bez sensu, nie uda się. O, D S-a jeszcze miała. Albo tamta ją oślepiła. To też y, możliwe. No tak. No przecież. Wrony. No i tyle z tego. No nie uda się, no. Miło by było, ale się chyba skończyło. Nie wiem, gdzie jeszcze... A, tutaj jest gen. No ale to bez sensu. Ja bym musiała wykręcić tamten gen. Konkretnie tamten gen. No poczekamy do klapy. Tam jest. Będziemy mieli klapę! Czyli jest adept! Wow, ten mecz był tak bez sensu! O wow, mamy top expert! <laughs> Nice! Powiem wam, że nie spodziewałam się. Myślałam, że to nie ma prawa bytu, no bo jak w ogóle? Ten mecz był tak, tak na straconej pozycji. Od samego początku praktycznie, ale nam udało się uciec, zdobywając adepta. Więc cóż, pomimo tego, że już w połowie meczu chciałam zrezygnować i się poddać, dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!